W związku z wprowadzeniem reformy oświaty od 1 września samorządy muszą dostosować się do obecnych przepisów. Na ostatniej sesji Rady Miejskiej radni przyjęli 3 uchwały związane ze zmianą w strukturze placówek oświatowych. To uchwały o zamiarze przekształcenia placówek oświatowych. Uchwały trafią do zaopiniowania do kuratora oświaty.
Rada Miejska podjęła trzy uchwały związane z zmianą w strukturze placówek oświatowych w Nowym Dworze Gdańskim, w gminie Nowy Dwór Gdański. Jest to jakby reakcja na zmianę ustawy, która zmieniła nam prawo oświatowe, która mówi o tym, że likwidacji ulegną gimnazja. Musieliśmy dostosować nasze realia do obowiązujących przepisów. I w związku z tym w dniu dzisiejszym Rada Miejska podjęła dwie uchwały o zamiarze przekształcenia Szkoły Podstawowej w Lubieszewie i Szkoły Podstawowej w Wiercinach. Szkoły podstawowe z oddziałami 1, 3 szkoły podstawowej i punktami i oddziałami przedszkolnymi. Pozostałe dzieci, a więc od czwartej klasy, w myśl planowanej zmiany przejdą do szkoły podstawowej numer 1, która z kolei będzie miała swoją główną siedzibę w obecnym budynku gimnazjum na ulicy Szkolnej 2. Zdajemy sobie sprawę z tego, że te uchwały budzą emocje, ale niestety musieliśmy to zrobić, dlatego że w nowych realiach ośmioletnie szkoły podstawowe w Lubieszewie i w Wiercinach się nie zmieszczą, a nie stać nas w najbliższych latach, roku czy dwóch, czy trzech, na duże inwestycje oświatowe, bo po prostu nie mamy pieniędzy. Jeśli ktoś by się zapytał, czy to już koniec tych zmian. Otóż dzisiejszymi uchwałami Rada Miejska rozpoczęła proces tworzenia nowej struktury szkół, dlatego że, jeszcze raz powtarzam, są to uchwały o zamiarze przekształcenia. W tej chwili te uchwały trafią do kuratora oświaty, który będzie je opiniował. I w zależności od jego opinii albo zostaną przyjęte, albo po prostu zmian nie będzie. Z tym, że my się bardzo martwimy i niepokoimy przede wszystkim o budynek i ludzi, którzy są w gimnazjum, ponieważ jeśli nie podejmiemy w odpowiednim czasie stosownych decyzji dotyczących zmiany sieci szkół, to po prostu ci ludzie w przeciągu 2 lat zostaną bez pracy, a jest to ponad 40 nauczycieli i kilkanaście osób obsługi. Dlatego zależy nam na tym, żeby procedowanie przebiegło sprawnie i żebyśmy w terminie Mogli już podjąć ostateczne uchwały.
Danuta Stepniewska. Jestem prezesem oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego w Nowym Dworze Gdańskim. Swoim zasięgiem obejmujemy placówki gminne i powiatowe oraz niektóre szkoły gminy Stegna, które zechciały jako ogniska przyłączyć się do naszego oddziału. Są to szkoły w Drewnicy, zespół szkół szkolno-przedszkolny i gimnazjum w Mikoszewie, w którym w tej chwili też mamy członka, i zespół szkół w Tujsku. Jesteśmy objęci, obejmujemy swoją działalnością te placówki, a także zespół szkół imienia Janusza Korczaka w Krynicy Morskiej. To są te placówki, które są w zasięgu naszego działania. Jesteśmy po pierwszych konsultacjach i rozmowach z organem prowadzącym dla szkół gminnych gminy Nowy Dwór Gdański. Uczestniczyliśmy w spotkaniu z panem burmistrzem Jackiem Michalskim. Na spotkaniu był również przedstawiciel drugiego związku, sam nauczyciel oświatowego. Była również pani kierownik referatu oświaty, pani Iwona Kąsek. Są to oczywiście rozmowy wstępne, a decyzje i tak, i tak podejmą radni i organ prowadzący co do sieci placówek. My generalnie jako Związek Nauczycielstwa Polskiego w ogóle jesteśmy przeciwni tej reformie. Do działań, które podjęliśmy, czyli do ewentualnego strajku i działań w tym kierunku zobowiązuje nas uchwała Zarządu Głównego. To jednak nie zwalnia nas i cieszymy się, że te rozmowy i konsultacje z organem prowadzącym dotyczącym sieci placówek odbywają się. Są to oczywiście rozmowy wstępne i nie w mojej gestii jest oczywiście twierdzenie, że tak będzie bądź nie, bo to jest decyzja ostateczna radnych i organu prowadzącego. Nie odbywały się spotkania i rozmowy jeszcze z pozostałymi organami prowadzącymi, które są jakby w zasięgu, powiedzmy, naszego działania, czyli z panią wójt gminy Stegna i z panem burmistrzem Krynicy Morskiej, ale o takie spotkania zabiegamy i z pewnością się one odbędą, gdyż organy prowadzące są zobligowane ustawą o tym, aby uzyskać naszą opinię, o ile takie zmiany będą wprowadzane. Nasza opinia dotycząca tych zmian, które będą w gminie Nowy Dwór Gdański, będzie podjęta wówczas, kiedy dostaniemy albo uchwałę intencyjną, albo uchwałę już tą wieńczącą zmianę struktur placówek i sieci. Z rozmów, które...
A tą uchwałę jeszcze musi zaopiniować chyba kuratorium, tak? Wtedy.
Tak, ona idzie do kuratorium i decyzja dość wiążąca jest również właśnie ze strony kuratorium. Oni mają w tej chwili, kurator ma w tej chwili dość taką poważną pozycję, jeśli chodzi o zatwierdzenie tego wszystkiego. Wiem, że organy prowadzące starają się zrobić to w sposób, powiem, jak najłagodniejszy w skutkach dla wszystkich. Wiem, że przeprowadzone są rozmowy z rodzicami, bo o takich informował burmistrz, że był już na spotkaniach z rodzicami, był na radach pedagogicznych, spotykał się z dyrektorami placówek, aby przedstawić im swoje propozycje. Jaki będzie ostateczny kształt, no to dowiemy się, jak już zapadnie decyzja organu prowadzącego. Z moich informacji, o ile wolno mi je przekazywać, na pewno będzie to wyglądało w ten sposób, że w mieście pozostaną dwie szkoły podstawowe. W strukturę jednej ze szkół zostanie włączone gimnazjum, więc będzie to prawdopodobnie szkoła numer 1 z oddziałami gimnazjalnymi. Chyba może nie to, że najłatwiejsza sytuacja, ale sytuacja zespołów szkolno-przedszkolnych w Kmiecinie i w Marzęcinie pewnie okaże się dość prosta, bo tam są zespoły szkolno-gimnazjalne, więc pewnie tam zostaną szkoły ośmioklasowe. Natomiast sytuacja Wiercin i Lubieszewa jest w dalszym ciągu konsultowana z miejscowymi środowiskami, bo być może, że propozycja zmierza ku temu, aby tam zostały szkoły klasy 1-3, a pozostałe dzieci od klasy czwartej do już konsekwentnie ósmej włączone zostały w struktury szkoły podstawowej numer 1. Takie propozycje padały. Jaki będzie ostateczny kształt tego jeszcze, to decyzja organu prowadzącego. I dopiero kiedy ona zapadnie, będziemy mogli powiedzieć tak, tak będzie. Nie ukrywam, że w rozmowach z organami prowadzącymi i z tym burmistrzem, o którym już rozmawialiśmy, jako związki zawodowe dużą rolę kładziemy na to, aby zainteresować się sytuacją nauczycieli. Chodzi o to, żeby te wymuszone zmiany w jak najmniejszym stopniu, a daj nam wszystkim jak najlepiej, aby nie wymusiły sytuacji zwalniania nauczycieli. Żeby wszyscy nauczyciele, których dotknie ta zmiana, zachowali swoje etaty, zachowali swoją pracę, albo żeby z jak najmniejszą szkodą odbyło się to ich kosztem.
TVRegionalna24.pl, TV Malbork, TV Sztum, Żuławy i Mierzeja 24.pl. To my tu kręcimy.